Witam Państwa bardzo serdecznie. Teatr Powszechny to dla mnie bardzo ważne miejsce. To jest mój teatr. Pracuję w nim już od 24 lat. I był to czas niezwykle pracowity, niezwykle twórczy, rozwijający. Bo spotkałam tutaj i pracowałam z wieloma wspaniałymi artystami. Nie będę ich wymieniać z nazwiska, było ich tak wielu. Reżyserami, choreografami, scenografami i oczywiście moimi kolegami aktorami. Mówi się, że teatr to są ludzie, że teatr to zespół. Wiem, że to może brzmi banalnie, ale to jest prawda. A ludzie, którzy tworzą Teatr Powszechny, są wyjątkowi. Poczynając od ludzi, którzy nim kierują, którzy decydują o losach tego teatru, o ludziach, którzy tworzą na scenie, a także o ludziach, którzy pracują poza sceną. A dzięki właśnie tym wyjątkowym ludziom mamy wyjątkową widownię, Was. Co jest jeszcze istotne? Dzięki Teatrowi Powszechnemu zostałam łodzianką. <laughs> Nie urodziłam się w Łodzi, ale od 20 paru lat Łódź jest moim miastem i bardzo się z tego cieszę. Zapraszam Państwa już w następnym sezonie do odwiedzania naszego teatru, do naszych wspaniałych spotkań. Pozdrawiam.